Cześć, tu Zeratul z tej strony, szczęśliwe trafienie do dołka i wygrywamy ten mecz. Nie chciałem pokazywać wam całej gry w golfa, bo jest ona wyjątkowo nudna. Poza tym znalezienie tego kawałka kijka, czyli tej flagi na polu golfowym, który ma rozmiar wielkości ekranu mojego laptopa, graniczy z cudem. Takim cudem jest to, że udało mi się wygrać ten mecz. Mamy tutaj właśnie minigrę w postaci zabawy w golfa, a grą tą jest teraz Ballada of Gayu Tonym, kolejny epizod z Liberty City i kolejny epizod PS3 Site TV. Tak więc serdecznie zapraszam, trzeba zdobyć jakąś furę i wyruszyć na poszukiwanie jakiejś misji, najlepiej misji u wujka Tony'ego, bo wujek Tony ma najlepsze misje. Wujek Tony jest właśnie tym gejem, jesteśmy jego współpracownikiem, aka Sugusem. Bardzo sympatyczny jest pan Tony. Bardzo fajny jest. Ja lubię ogólnie gejów. Nie wiem, czy mieliście jakiś kontakt z gejami kiedykolwiek, ale są przesympatyczni ludzie. Bardzo fajnie się wyrażają, są tak przezabawni i tak przesympatyczni, chyba że mają męski okres, to się chyba tak nazywa, to wtedy lepiej nie podchodzić bez kija. Ale ogólnie to są przefajni. Nie jestem gejem, ale bardzo lubię właśnie homoseksualistów. Bardzo pozdrawiam wszystkich na całym świecie. Ballada o Geju Tonym jest przefajna, w przeciwieństwie do poprzednich epizodów, które miałem okazję wam pokazywać, czyli oczywiście <laughs> zapomniałem nazwy, Lost and Damned. Zaczyna się teraz wejście do klubu. W klubie możemy poza tym, że zdobywamy tu misję od wuja Tony'ego, to możemy na przykład obserwować cutscenki i spotkać byłych bohaterów Grand Theft Auto 4. Zaraz będziecie mieć tego przykład najlepszy. A poza tym mamy taką fajną minigrę w postaci picia. Mamy to już takie polskie. I też kolejną minigrą jest tańczeniem. Możemy sobie zatańczyć, jeżeli uda nam się wytańczyć odpowiednio w dwóch klubach, to wytańczymy sobie pucharek w postaci trofeum. Tu mój ulubiony zawodnik, czyli nie pamiętam jego imienia, Packer z Grand Theft Auto 4 razem z wujkiem Romanem. Jak on się nazywał? No nie pamiętam, nieważne. Poza tym mamy właśnie jeszcze minigrę w postaci zabawy w golfa, mamy nowe tryby do multiplayera i mamy także podziemne walki, taki UFC, ale bez żadnych zasad i reguł. Tam możemy też obstawiać różne wyniki, tak więc jest bardzo sympatycznie i jest dużo do roboty, mamy jakieś skoki ze spadochronu, ale mnie takie rzeczy nie kręcą, ja bardziej skupiłem się na głównym wątku i nawet muszę wam powiedzieć, że fabularnie ta gra mi się cholernie spodobała i z wielką dozą przyjemności grałem w nią i skończyłem ją. Nie przeszkadzało mi ten motyw ogólnie, który rządzi się sandboxami, że trzeba przejechać z punktu A do punktu B I następnie coś tam zrobić, zabić kogoś czy postrzelić. Tak więc teraz wyruszamy na kolejną misję, spotykamy kolejnego przyjaciela, którego wcześniej nie widziałem, tak więc nie wiem, on był w czwórce? No nieważne. I ciśniemy dalej. Zaraz spotkamy przyjaciela z Lost and Damned. Póki co mała cutscenka, Tony właśnie się tu wypowiada, on się genialny voice acting, widać, że prawdziwy homoseksualista podkładał głos pod Tony'ego, bo naprawdę jest przesympatyczny, a poza tym ma świetne okulary, takie jazzy, czy takie klawe jazzy okulary, różowy kolor oczywiście, bardzo sympatyczny, bardzo mi się podobają. Dobra, wyruszamy już na misję, to może wskoczymy do jakiejś fury. Furę najlepiej Tony'ego, bo Tony ma najlepszą furę, ma jakiegoś chyba Merola albo BMW, jeszcze nie za bardzo. Znaczy ogólnie fury w tej serii to nie są jakieś licencjonowane auta, ale tak z wyglądu można coś tam... Nie no, chyba taki Merol można powiedzieć. To wyruszamy i jedziemy, już mamy zaznaczone na różowo na GPS-ie, gdzie mamy dojechać. Ja oczywiście nie zwracając uwagi na nic, jadę przed siebie po prostu. I zaraz będzie taka brawurowa jazda po ulicach Liberty City. Tak więc zapraszam. Tutaj czerwone światło, ale Zeratul na to nie zwraca uwagi, bo nie ma na co zwracać uwagi. Ale zaraz tak fajnie wyskoczę i jakieś auto, o tu proszę, tak brawurowo, ale udało mi się uniknąć czołowego zderzenia z tym autem, bo wyjechał w bok. Ciśniemy dalej. A w ogóle to za 2 tygodnie, to tak, <laughs> jako że jedziemy na nową misję i to ten dojazd nam trochę zejdzie, to takie małe ogłoszenie, że za 3 tygodnie, nie za 2, wyjdzie Red Dead Redemption, czyli kolejna gra od Rockstar, kolejna gra z otwartym światem, tym razem umiejscowiona w klimatach Dzikiego Zachodu. Rockstar już przekupuje recenzentów, był jakiś tam wypadek z panem z Australii, który nie chciał za dużo pisać o tej grze, przez to został zwolniony z pracy. Tak naprawdę został zwolniony, bo opublikował jakąś notkę prasową Rockstaru czy e-mail Rockstaru i został za to wylany, ale wszyscy wiemy, o co chodzi. Na szczęście PS3 Site jest serwisem niezależnym i nie ma, i wszystko podajemy obiektywnie. Zeratul jest chyba najbardziej obiektywny, ma wszystko gdzieś. A teraz mamy naszego przyjaciela z Liberty City, Lost and Damned z pierwszej części epizodów. On tu się jakoś tam pozytywnie wypowiada i jakiegoś Hinola, którym będziemy mieć zaraz na pieńku. Znaczy on będzie mieć z nami na pieńku, bo my się nie cackamy z nikim. Tak więc ja bardzo serdecznie polecam te epizody, po raz kolejny je zareklamuję, bo naprawdę za $40 można wyrwać jakieś 20-25 godzin przyjemnej zabawy, do tego nowe tryby multiplayer, jeżeli gracie w online w GTA 4, to na pewno spędzicie z tymi epizodami kupę czasu. Jest to dobry wydatek i po prostu Nic nie wyszło w kwietniu, co bym mógł polecić. Poza oczywiście Afterburner Climax, bardzo, bardzo dobra gra, kapitalna po prostu. Tak więc ją również polecam, ale to na PlayStation Store, a no chociaż epizody też wyszły na PlayStation Store, ale one też są w wersji płytowej. Bardzo polecam tą grę, można kupę fajnej zabawy z nią spędzić. Oczywiście nie polecam Lost and Damned, bo mi się ono nie podobało w ogóle, ale Gay Tony jest wart zakupu. Tak więc jeżeli chcecie skusić tylko na jeden epizod, bo nie jesteście fanami serii GTA, to na pewno będzie to Gay Tony, jeżeli przynajmniej jesteście mną. A jeżeli nie, to nie. Z dalszych newsów, niedługo premiera Lost Planet 2, jeszcze jest premiera 3 Dot Heroes, nie wiem, o czym ta gra jest do końca, ale tak bardzo mnie jakoś podnieca, jak Tony'ego na pewno siusiak. Ogólnie w tej grze, bo o tym nie wspomniałem, jest scena seksu i możemy na przykład po udanym odtańczeniu piosenki z przyjaciółką jakąś poznaną na parkiecie, możemy z nią iść do ubikacji męskiej i ona coś nam tam robi, albo my jej coś robimy, tak więc jest bardzo sympatycznie. Przypominam, że to jest gra od 18 lat, tak więc musicie niestety dorosnąć do niej, bo ona jest bardzo poważną grą. Dobra, ja myślę, że to było na tyle, bo tak już za bardzo nie wiem, co o tej grze powiedzieć, bo to tylko epizody, krótkie epizody, nie ma tam więcej newsów ani dodatków, to to samo miasto, graficznie wygląda tak samo. Luis mówi bardzo fajnie, nie używa tyle przekleństw, co koledzy z Lost and Damned. No i teraz będziemy mieć jakieś problemy z Chinolem i będziemy do niego strzelać i zabijemy tam jakąś grupę wandali. Tak więc polecam obejrzeć gameplay do końca, a ja zapraszam do komentowania i do kolejnych epizodów PS3 Site TV.
You are not negotiating column inches and bar tabs, you insolent fuck! We are serious people.
Really?
Yeah, really.
What is wrong with you? I was supposed to be the irrational idiot with the anger issues.
I got anger issues, okay? The guy threatens to shoot me because I can't arrange a liquor license for him. Please, give me a break, T.
Oh, God. Oh, shoot. They're coming for us.
Cover my ass.
They heard that shot. They're fucking coming.
This ain't ending nice.
What's up ahead? I can't look.
Hunt you! Stick by me, bro.
Fucking psychopaths! Gonna be a bad day for you, bro.
You ain't shit!
Oh, shit!
He's a marked man.
Now I have
You can't stop!
Find a happy place. Find a happy place.
I'm gonna kill Marco when we get out of here. Stop me then!
Not fucking fun!